W takim razie co jest? O co się spieracie z Donaldem Tuskiem?
No więc nie wiem, czy mi uwierzysz, czy nie, natomiast mnie z Donaldem Tuskiem nie łączy żaden spór, jeżeli mogę tak powiedzieć. My nie mamy sporu. Nasza rozmowa, w, którą mieliśmy zaraz przed tymi głosowaniami.
To nie jest kwestia wiary, to jest kwestia tego, co widzę. To znaczy e, nie,
Słuchaj, no między mną a Donaldem Tuskiem nigdy nie zobaczysz, bo, bo tego nie ma.
jest szczera, szorstka, męska przyjaźń, jak między Leszkiem Millerem a Aleksandrem Kwaśniewskim.
Nie. <laughs> To piękne porównanie. Natomiast moje ostatnie rozmowy z Donaldem Tuskiem naprawdę były dobrymi rozmowami. Ludzi, którzy rozumieją, jaka stawka jest w grze. Ostatni tweet Donalda Tuska, który bardzo wyraźnie mówi, nie ma wrogów na opozycji i oczywiście powtarza swój program polityczny, czyli chodźmy razem, budujmy jedną listę, jest też bardzo pokojowym tweetem, takim, z którym ja mogę się zgodzić. Nie ma wrogów na opozycji. Dokładnie to mówiłem w sobotę na naszym kongresie. Naszym wrogiem czy przeciwnikiem, raczej trzeba by było precyzyjnie powiedzieć, jest Kaczyński, a nie Tusk, Kosiniak czy Czarzasty.
Szymonie, obaj znamy jedną księgę i tam jest, tam jest napisane po owocach ich poznacie albo po czynach ich poznacie.
To prawda. Natomiast chcę, chcę wyjaśnić, czy chcę pomóc ci rozpracować ten dysonans poznawczy, który, który pewnie nie tylko ty masz.
Bardzo dziękuję.
Bo jak widzisz, ja i Donald Tusk wypowiadamy się w tonie pojednawczym, w tonie spokojnym, w tonie takim, każdy robi swoją politykę i doskonale wie, co chce zrobić. On chce zrobić jedną listę, ja chcę powiedzieć, jesteśmy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, a nie dwa tysiące piętnaście i jesteśmy w stanie dalej o tym rozmawiać. Natomiast problem zaczyna się, kiedy do gry wchodzą wyćwiczeni w boju harcownicy. My nie, ich jeszcze nie dorobiliśmy się i mam nadzieję, że nigdy się nie dorobimy, w rodzaju wymienionych przeze mnie wcześniej polityków, którzy są w stanie zepsuć każdą atmosferę wypracowaną przez liderów, zburzyć każde zaufanie.
Ale Donald Tusk ich, rozumiem, nie kontroluje. No, człowiek znany z tego, że miał twardą, żelazną rękę, potrafił usunąć każdego, kto mu nie odpowiadał. Teraz nagle nie kontroluje swoich bliskich współpracowników.
Nie, nie proś mnie, żebym wytłumaczył ten fenomen, natomiast obaj dobrze wiemy, i ja i Donald Tusk, że mowa pogardy, mowa nienawiści może być czymś, co zatruwa proces polityczny tak, że szkody będą nieodwracalne, a nawet pojawią się szkody w ludziach.
Czy Tomasz Lis cię przeprosił?
Słucham?
O programie zaraz porozmawiamy. Teraz jeszcze pytanie o Tomasza Lisa, bo to o nim mówiłeś.
Nie, nie przeprosił, nie, nie przeprosił.
Przeprosił?
Z tego co wiem, bo nie śledzę tego na bieżąco, pokazywali mi współpracownicy, brnął jakieś mętne tłumaczenia. Dla mnie to jest smutna historia, że człowiek, i z którym pracowałem, i którego znam, i który w, no, był jednym z najwybitniejszych dziennikarzy w kraju, zniża się do poziomu po prostu wulgarnego, prostackiego hejtera.